Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Po kilkumiesięcznej przerwie dotarliśmy dzisiaj w gronie organizatorów pieszej pielgrzymki tarnowskiej, w gronie przewodników i naszych świeckich współpracowników do zabawy, a więc do tego miejsca, gdzie przygotowywana jest kolejna już jubileuszowa czterdziesta pierwsza pielgrzymka tarnowska. Kiedy na Jasnej Górze mówiłem o tym, że już dzień po zakończeniu pielgrzymki przygotowujemy i myślimy i zastanawiamy się nad organizacją kolejnej pielgrzymki w przyszłym roku, to dzisiaj to spotkanie to, to potwierdza. Bardzo mocno zastanawiamy się, jak przygotować i przeprowadzić pieszą pielgrzymkę tarnowską w kolejnym roku. To będzie rok dwa tysiące dwudziesty drugi. To będzie czterdziesta pierwsza pielgrzymka tarnowska. Mamy już wybranego kaznodzieję, który przygotowuje materiały. To będzie ksiądz biskup Artur Ważny, który zapowiedział, że nasze rozważania będą osnute wokół tajemnicy Triduum Paschalnego oraz wszystkich rzeczy związanych, które wynikają z przeżywania, zrozumienia oraz z takiego głębokiego wejścia w tajemnicę paschalną, czyli Triduum Paschalnego, Wielkiego Czwartku, Wielkiego Piątku i Wielkiej Soboty. To będzie temat duchowy, ale życie stawia przed nami również wiele wymagań organizacyjnych i logistycznych. Mamy nadzieję ogromną, że kolejna pielgrzymka będzie już w formie tradycyjnej, dziewięciodniowej, już nie sztafetowej, jednodniowej dla każdej grupy, ale że będziemy we wspólnocie wszystkich naszych dwudziestu sześciu grup mogli wędrować przez dziewięć dni, a więc wrócić do tego systemu, który znany jest wszystkim i za którym, no, nie ma co ukrywać, wszyscy troszeczkę tęsknimy. Ten system będzie również wymagał przepracowania i noclegów, i organizacji również toalet i sanitariatów. Ten system będzie również wymagał skupienia się na tym, że będziemy nocować w ogromnej większości w namiotach, które będziemy ze sobą nosić, a już może znacznie mniej w domach, do których też wielu z nas jest przyzwyczajonych. Te wyzwania przed nami niesie życie i obecna sytuacja, ale staramy się im zaradzić i kilka miesięcy wcześniej już o nich myśleć i być na nie przygotowani. Dzisiaj to spotkanie księży przewodników, które powoli dobiega końca, pokazało, że mamy wiele pomysłów, że pielgrzymi są bardzo kreatywni, że potrafią no, nawet przygotować tysiąc litrów zagrzanej wody po to, żeby pielgrzymi w danej grupie mogli się w przyzwoitych warunkach wykąpać na zakończenie dnia. A teraz no, przed nami okres przygotowywania i plakatu, i dogrywania tych różnych szczegółów i niuansów po to, żeby kiedy nadejdzie dzień siedemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, pielgrzymka mogła wystartować i żeby pielgrzymi mogli dotrzeć na Jasną Górę i uwielbiać Pana Boga. Mamy też nadzieję, że za kilka tygodni będzie już rozpisany plakat, będzie rozpisany konkurs na plakat i, i również wskażemy hasło, które będzie nam przyświecać w przyszłorocznej pielgrzymce. Tak więc ogromnie dziękujemy za gościnę w zabawie, ogromnie dziękujemy wszystkim, którzy przyjechali na to dzisiejsze spotkanie i pomogli nam jakoś szerzej spojrzeć na to, co nas będzie czekać w kolejnej pielgrzymce za kilka miesięcy. Szczęść Boże.